Wczoraj wieczorem wybuchł bunt w zakładzie karnym w Goleniowie w województwie szczecińskim. Około siedmiuset więźniów opanowało dwa pawilony zakładu.
Tam już było widać bezsens tego systemu e, e, więziennego, który stworzono. Równolegle to samo szło w państwie, że już bezsens tego, co się dzieje, też jest nie do utrzymania, że to za chwilę pęknie.
Tak świętowali zwycięstwo Solidarności mieszkańcy Warszawy w Niespodziance.
Wreszcie się stało, na pewno się zmieni wszystko.
I w tym kraju ma pan puszkę, w której trzymają tak samo. Tam, jeśli pan nie rozkurczy tego więzienia, to im łeb pourywa.
Wczoraj po dziesiątej około ośmiuset więźniów opanowało pawilony zakładu w Nowogardzie. Spalili trzy z nich, a na dachach dwóch pozostałych zabarykadowali się.
Widząc, że płonie państwowe mienie, podjąłem decyzję o wprowadzeniu sił, aby to mienie ratować.
Bałem się, jak zobaczyłem trupy.
Koło godziny jedenastej nastąpił sygnał do ataku.
Tego skazanego przyniesiono teraz, panie doktorze, jak pan sądzi, jak dawno on nie żyje? Ze dwie godziny. Dwie godziny, tak?
Oczy wielkie, piana w mordzie.